Tegoroczne ferie zimowe spędziliśmy w Domu Kultury oraz na wycieczkach. W czasie tych ferii udało nam się pojechać do Fanzeum, w którym uczyliśmy się, czym są barwy, kolory, jak, jak jest światło, jak mieszać kolory, czym są podstawowe kolory. Więc wszystko obracało się wokół tego, jak bardzo barwny jest świat i jak dużo od niego zależy.
To miejsce, w którym można się uczyć, ale też chyba dobrze bawić, bo tam było sporo takich atrakcji, które ucieszyły uczestników wycieczki.
Oprócz samej wiedzy uczestnicy mogli zrobić sobie zdjęcia w specjalnie przygotowanych, barwnych oczywiście e, miejscach, scenkach. Od fioletu, czerwieni, zieleni, żółci, także w każdym z tych e, przestrzeni była jakaś tam kombinacja różnych przedmiotów, od e, na przykład słoneczników po wielkiego dmuchanego psa z balonu, na którym można było też usiąść i zrobić sobie to zdjęcie, więc oprócz tej wiedzy trochę zabawy. Te młodsze dzieci, które mogły też wybawić się w tych przestrzeniach, powiedzmy bardziej do skakania i przemierzania różnych trampolin, to te starsze mogły skorzystać po prostu i zrobić sobie fajne zdjęcie na Instagrama.
To pierwsza wycieczka, druga tutaj w pobliżu Chrzanowa, bo okazuje się, że też są to atrakcyjne miejsca.
Niedaleko Chrzanowa mamy Alwernię, a w tej Alwerni mamy słynne kopuły, w których od lat odbywają się nagrania filmów, nie tylko polskich, ale i zagranicznych. I tym razem mieliśmy okazję odwiedzić to miejsce i sprawdzić, jak to faktycznie wygląda. Odbyły się warsztaty, jakby taka lekcja edukacyjna. To, co widzisz i słyszysz w filmie, niekoniecznie jest prawdą. Dzieci poznały tajniki dźwięku, tajniki efektów specjalnych. Mogły być w kopule, w której tak naprawdę odbywa się wszystko to, co ma się odbyć, czyli cała scenografia staje, jest, są aktorzy, są reżyserzy, są scenografowie, którzy są za to odpowiedzialni.
Warsztaty również tutaj na miejscu, czyli w Moksirze.
Tak, mieliśmy dwa dni warsztatowe. Pierwszy dzień był z kulturą Indian.
Marek Ptasiński, moje indyjskie imię to Inagmy Sami Paskan. Cieszę się bardzo, że są atrakcją również w tych czasach, bo Indianie już są mało popularni. Ja urodziłem się w czasach, kiedy e, złota era westernu e, wzmagała mi fantazję, myśmy się bawili na podwórku w Indian. Dzisiaj jest to trochę takie, no, z poprzedniej epoki, powiedziałbym. Cieszę się mimo tym bardziej, że y, można dzieciaki tym zainteresować.
Zajęcia prowadziliście panowie w strojach właśnie indyjskich. One są wzorowane na jakichś plemionach, czy to wasza wyobraźnia?
To są przede wszystkim stroje, które, które staramy się wiernie odwzorować na podstawie e, ludowych, bo tak to trzeba nazwać, e, strojów Indian Ameryki Północnej z regionu Wielkich Równin. Mm, zasadą jednak jest, żeby nie kopiować nigdy jeden do jeden, żeby oddawać Jakby wierny kunszt i dać coś od siebie, czyli samemu sobie wymyślić te wszystkie wzory i zrobić to z techniką tak, jak robili to w sensie Indianie.
Czyli pióropusze na przykład z czego?
No my akurat mamy, ja mam pozwolenie od Indian z Blackfeet, z Montany na prezentację pióropuszu, a nie mam pozwolenia na chodzenie w pióropuszu. Pióropusz dla Indian jest rzeczą bardzo ważną, bardzo y, dystyngowaną. Nie każdy może mieć pióropusz, trzeba mieć os- osobne jakby zezwolenia w pewnym sensie od Rady Starszych i tak dalej. Każde pióro coś oznacza, więc to nie jest tak, że każdy może sobie ubrać. Nasze pióropusze, te, które mieliśmy na sobie, te takie tradycyjne, e, są raczej z piór e, drapieżców, czyli z kondora. Nie mamy piór z orlich, celowo nie mamy z piór orlich, ponieważ tak jak mówiłem, jest to takie sakrum dla, dla rdzennych mieszkańców. My nie jesteśmy Indianami, jesteśmy indianistami.
O czym opowiadaliście dzisiaj dzieciakom podczas tych zajęć?
Postaramy się wzbudzać ciekawość kulturą Indian, więc mm, jakby po szczypcie z każdego, z każdej dziedziny, począwszy od, nie wiem, rękodzieła, legend, tańca, używanych instrumentów, mm, obyczajów, tak żeby jakby zrzucić ziarno.
Nie tylko opowieści, ale można też spróbować swoich sił choćby w strzelaniu z łuku dzisiaj.
Tak, tak, no strzelanie z łuku jest nieodzownym elementem tej, tejże kultury i, i no chyba bylibyśmy byli potępieni, gdybyśmy tego nie spróbowali. Jest jeszcze oczywiście malowanie twarzy plus parę, parę innych takich rzeczy. Czas nas trochę ogranicza i możliwości. E, natomiast właśnie w tej chwili dzieciaki strzelają z łuku, będą próbowali, że to nie jest takie łatwe jak na filmach, jak się wydaje. Mam nadzieję, że ktoś trafi, trafi. To jest oczywiście, żeby było wszystko jasne, stuprocentowo bezpieczne, ponieważ nadzorujemy to wszystko i staramy się, żeby... Mamy również broń, ale do tej broni tutaj w mieście nie będziemy używać.
Na zakończenie ferii połączyliście siły i zaprosiliście do e, przybycia tutaj przedstawicieli innych instytucji.
Tak, z Biblioteką Miejską oraz z Muzeum w Chrzanowie postanowiliśmy stworzyć jeden blok warsztatowy i każda z tych instytucji mogła coś zrobić specjalnego dla tych dzieciaków. W gru-, w gruncie rzeczy były to przede wszystkim warsztaty plastyczne, w większości opierające się na znanej wszystkim Akademii Pana Kleksa, bo teraz dzieci są jakby w, na tym etapie, że jest w kinach, więc chcieliśmy to im przełożyć po prostu na kartkę papieru.
Ferie się skończyły, ale co, już powoli planowanie zajęć wakacyjnych.
Tak, planujemy wakacje, planujemy podwórka, planujemy inne projekty skierowane dla dzieci, więc myślę, że w tym roku będzie się dosyć dużo działo.